Także witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nagrywam kolejny odcinek. Na starcie zostawcie łapeczkę w górę, mm, yy, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby was nic nie minęło. A my yy, i hashtag, dzisiaj będą hashtag siewy, a przeczytam wam serduszko. Yy, ja wracam ze sklepu, bo kupowałem nasiona do siewu. Właśnie na dzisiejszą akcję. Całą przyczepę kupiłem. Wydałem na to dwa tysiące, no ale było warto po prostu, no. Że muszę czymś posiać, nie wiem, bo jeszcze czy mi zużyję to całe, nie? Także jak zużyję to całe, to będzie, nie wiem. Dobra. Teraz da się od, od... nie da się. O Jezuniu. Jak teraz się da otworzyć, czekajcie. Jo, jest, dobra. Palimy trzydziestkę. A tak będzie głośno chodziło, kurde. O, siewnik już podczepiłem wcześniej. Widzicie? Więc zapomniał o tym siewniku. Dobra, podjedziemy sobie tak. Opuścimy. Niech trzydziestka sobie pochodzi. Ile się napełniło za jednym workiem? Hmm, nie wiem, takie cztery worki to chyba wejdą, nie? Nie? Dobra, to powiedzmy cztery worki na pewno. Dobra. Trzy. Znaczy to już było chyba. I ile jeszcze? Jeszcze jeden chyba. Jeszcze jeden. Znaczy nie cały, ale trochę. Teraz pełen. Dobra.
Dobra. Podnosimy. Jedziemy siać. Pojedziemy na to pole, co pamiętacie, co w poprzednim odcinku talerzowałem. To najpierw to małe, później to duże zrobimy. Dużo nam nie zejdzie na to, bo tam raptem pięć minut i posiane. I później przejdziemy na to duże już. Możecie napisać, jak tam u was w szkole już to będzie. E, teraz to będzie taki, to już jest drugi taki normalny tydzień szkolny, gdzie już się uczycie pewnie, nie? No ja aktualnie to nagrywam we wtorek. No ja miałem w poniedziałki i wtorki mam praktyki, także w szkole to ja tam nic, teraz to ja wam nie powiem jak tam w szkole, bo miałem w poniedziałki, wtorki mam praktyki. No trochę tam porobiliśmy na tych praktykach, coś tam się działo, ale to tam kogo obchodzi, nie? Gościu, wychodzisz na środek tych, na środek drogi, myślisz, że ja się zatrzymam w miejscu, no. No, no, no. O, o, przyjechałem. No dawaj, dawaj. Gościu, nie wchodź mi pod siewnik. Co ty? Jedziemy dzisiaj przez tą drogę, co pamiętacie, co tu z kostkami na live'ie i na tym jechałem. Widzicie? Na samo głupie czekanie, aż gościu przejdzie, mi zleciało dwie minuty. A właśnie, co chcemy tu posiać? Tu był owies, a ja chcę w tym roku posiać tutaj jęczmień. Tutaj, akurat na tym polu, także... Sieję to w ogóle? No jasne, że nie sieję, bo go nie włączyłem. No. Ja, teraz sieję. Dobra, no. A dobra, miniaturkę to zaraz zrobimy. Albo zrobimy dzisiaj to całe pole, albo nie. Ale wolałbym, żeby tak. Gałka od biegu wchodzi. Kapitalnie.
Objedziemy sobie w kółko i zrobimy sobie... Mm, objedziemy sobie w kółko. I będziemy tak w kółko siać. Będzie najlepsza opcja. No nie, no i znowu to gówno. Jak mnie wywali z farminga, to was przepraszam, no ale to gówno się cały czas zapala. Ja już na to nic nie poradzę. Idzie fest. Ile mi schodzi? No, czy nie dużo. Myślę, że ten siewnik, <laughs> o, że tu połowa siewnika zeszła. Że tu połowa siewnika po tym zasieniu tego pola była. To cud będzie. Tu niedosiane jest, bo tutaj była skarpa i... O, i teraz zasiejemy. Jest kapitalny siedem minut odcinka, czyli w dwie minuty akurat zdążyliśmy objechać całe pole wokół z siewnikiem. A czemu nie wziąłem sześćdziesiąt trzy, pięćdziesiątki piątki? Pewnie się zapytacie. pięćdziesiątki piątki nie wziąłem, bo to bo byśmy wszystko mi robili niedługo tylko z pięćdziesiątką piątką, no to trzeba i też trochę trzydziestką coś porobić, no ale siewnik jest do tego i trzydziestki idealny, dlatego siejemy trzydziestką. Dużo pól nie mamy, raptem dwa pola. Chyba że coś kupię jeszcze, nie wiem, zobaczę. No w tym sezonie już powinno być więcej pieniędzy za to, jak to skosimy. Myślę, że żniwo to już nawet zaczniemy w, w piątek. Nie, w piątek. W piątek też byłyby żniwa, tak szczerze. Jutro, jutro jest środa, także jutro wlatuje ten odcinek z siewów. Później macie odcinek znowu z tego. Hmm, tylko że ja mam problem, bo ten sąsiad, co ma tego, tą czterdziestkę, nie ma sieczkarni, a ja nie będę wszystkiego robił tym razem w tego, w słomę. Także No, nie będę w ogóle nic zrobił w tym sezonie w słomę, no. Także chyba muszę mu załatwić tą sieczkarnię, no bo tutaj czterdziestki. Nie będzie to jakiś wielki problem, no bo akurat do czterdziestki pamiętam, że wychodziły kiedyś jakieś sieczkarnie czy coś, albo zrobimy. Nie jest to żaden problem wziąć kawałek metalu, pospałać go trochę, zrobić łoż-, ten koła z łożyskami na pasek, na pasek, połączyć to tam z tym, tam z innymi paskami. I będzie sieczkarnia idealna. Będzie, będę się wzorował pewnie na y, oryginale od pięćdziesiątki szóstki Bizona. Chyba że wynajmę innego kombajnista, ale to się zobaczy jeszcze. Znaczy no, kombajnista nie będzie, będzie jako kombajn wynajęty. W ten sposób. Bo kombajnisty, albo kombajnista, albo ja dam kamerkę kombajniście i on wam nagra ten odcinek, także zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Ale ja wam powiem, że jest już dziesięć minut odcinka, a już prawie zaraz niedługo będziemy kończyć to pole. Tak szybko idzie tym Ursusem. Jutro odcinek będzie gdzieś w granicach godziny siedemnastej. Czemu siedemnasta? No bo ja jutro kończę tego szkołę o przy, no w domu jestem o szesnastej dopiero. No i jak ja mam wam z tego? Chyba że wam to wrzucę to jeszcze dzisiaj i tak jak w poprzedni odcinek, no to jeszcze byście mieli, no ale wy, ja wam wrzucę o siedemnastej, będziecie chociaż mieli co wieczorem sobie obejrzeć, bo będzie lepiej, nie? I można powiedzieć, że to jest daily, bo już nie wiem, ile to daily trwa, ale chyba z tydzień już będzie trwało, wam powiem. Nawet ponad tydzień zapewne. Nie wiem, co mnie naszło na to daily, ale jestem po prostu chorym człowiekiem, po prostu, że ja robię takie rzeczy. Live, no może nie day, live daily, live daily nie będzie, bo to na pewno się tak nie da. Ale live'ika to na pewno w piątek, sobotę i niedzielę na pewno w, w zapale. Tym razem już będzie wszystko ok, no bo pamiętacie, poprzedni piątek, sobotę i niedzielę internet u mnie był tak do dupy, że się nadało nawet zrobić, o, nie, nie dało się wrzucać odcinka, no. Po prostu jak już pada u mnie deszcz, to już jest po robocie.
Po prostu gubi wysyłanie się, no i nie ma tego wysyłania, a bez wysyłania po prostu nie ma live'a. Już gdzieś z tą muzyką, muzyki nawet nie musi być. Ważne, że tylko wysyłanie było i nie zacinało. Tak jak było to wczoraj, na wczorajszym live'ie poniedziałkowym. Wszystko ok było. Nic nie zacinało się praktycznie. Było ok. Także jak live robię, to na pewno nie będę to robił deszczowe dni. Chyba że internet będzie chodził zajebiście, no to wtedy jeszcze ok. A wczoraj był live chyba z dwugodzinny, no. Dwie godziny aż. Trochę narosło. Ja myślę, że jutro jak przyjdę ze szkoły, to jeszcze dokończę to sianie na tamtym polu. Ale my mamy trzynaście minut odcinka, to przejedziemy na tamto pole, objedziemy kółko i skończymy odcinek, no. Jak widzicie, jak obiecałem, będzie tamto pole jest nawet już talerzowane. Dobra, nie. Jedziemy, rura. Kurwa, rura. Szkoda, że ja mam skrótu jakiegoś na to pole. Chociaż może jest, tylko ja nie umiem szukać. Ale zaś przyjadę się maluszkiem, to zobaczymy. A nasion ile mam? Dobra, naj... Bo jeszcze źle pojadę. Najwyżej zaś sześćdziesiątką jeszcze podjadę. A ta droga do... A, dobra, to jest tam to, to droga przed do pola tamtego, pamiętam. Ja wam zaraz pokażę. Rura. Jeb w tą babkę. Kapuśkę. Co trzydziestka nie miałaby dać rady? Trzydziestka nie da rady z siewnikiem. O, ja wam zrobię kapitalną miniaturkę może z tego. Teraz pytanie, czy dojedziemy do tego pola, co mówiłem. Dobra. I nie chcę też robić długich takich odcinków na razie, jeszcze nie. Weekendy myślę, że zrobiłbym dłuższy odcinek. Po prostu odcinek by mógł nawet trwać chyba z trzydzieści minut. Ale podczas tygodnia nie. Nawet opcji nie ma. To już wam mówię od razu. W weekend, w tym tygodniu zrobimy eksperyment. Nagram odcinek trzydziestominutowy. On tam się zrenderuje w jakieś trzydzieści minut.
No bo to jednak trochę będzie ważyło ten plik, który nagram. Miniaturka to tam raptem dziesięć minut. Gościu szybciej, do, bo to J C P to szybki ciągnik, to auto Jasona, nie wiem co ono to jeszcze robi. On nie wiem czy on w ogóle jeszcze żyje, czy co. No bo dowiemy się na kolejnych odcinkach. Mamy już jedenasty odcinek z serii, a Jasona i tak dalej nie ma. A co tu chodzi to ja nie. Może w tym ty, może, może się pojawi? A dzisiaj jest trzynasty, tylko że szkoda, że nie w piątek. Znaczy tego, yy, trzy, o kurde, trzynasty w, według kalendarza farmingowego, trzynasty jest w, w piątek. trzynasty w piątek. Ło kurde, to ja już się boję po prostu. Szykujcie się, że Jason wróci. Coś się z nim będzie działo. A tu zasiemy pszenicę. Szykujcie się na to, że coś może się stać w ten piątek, trzynastego. Idzie fest, idzie kapitalnie to. Ale w ogóle sieje? Sieje jo. O kurde, bizon to będzie miał tu trochę ki-, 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 kiszki mi wylecą mu. Bo nie powiem nie, ale tu błota trochę jest. Jak tu pięćdziesiątka piątka bez remontu nie chciała podejść pod tą górę. E, właśnie, zobaczymy, czy trzydziestka podejdzie. No bo trzydziestka jest jeszcze ma mniej koni niż pięćdziesiątka piątka bez, przed remontem, nie? dwanaście na godzinę ciśnie. Ja nie spuszczam nogi z gazu po prostu, bo nie chcę, żeby ona stanęła i że tu nie było dosiane. Ło, a siewnik cały brudny już, kurde. Panie, ta trzydziestka jest lepsza niż ta pięćdziesiątka piątka, tak to widzę. Zobaczymy, jak będzie jeszcze z pługami latać po żniwach, bo będziemy orać. Wapno na pewno musimy dać, bo to pola to... Ech, jeszcze nawóz musimy jakiś dać, czy tutaj nie wiem co tu... Na pewno teraz jeszcze po siebie przelecimy z rozsiewaczem na te pola, a później jak już będzie w fazie takim rosnącym, to weźmiemy i jeszcze opryskamy. Może wtedy będzie jakaś wielka wydajność. Dobra. W tym miejscu byśmy kończyli na dzisiejszym odcinku. Miniaturkę jeszcze zrobić.
Taką, albo ja wybiorę, albo taką. Także do zobaczenia do kolejnego odcinka.